Proszę Państwa, no dziękuję bardzo tutaj panu profesorowi Aleksandrowi za te wprowadzenie, o którym tutaj mówił, i rzeczywiście bardzo ciekawe tutaj wystąpienia, bo wszystkie od początku tu słucham. No szkoda, że pana profesora Przybysza nie ma, bo to wojna to wypada nam. Ja chciałbym tutaj, jak Państwo tu widzieli w zaproszeniu, obrona tożsamości ruchu ludowego w kraju i na emigracji po 1945 roku. No więc pewne elementy tutaj już tej tożsamości przy okazji właśnie zmian nazw partii chłopskich mówił doktor Arkadiusz Indraszczyk, jak też i tu u profesora i tutaj również u Janusza Gmitruka, w tym u doktora Janusza Gmitruka, dyrektora, też w zagajeniu pewne elementy wystąpiły. Proszę Państwa, no chciałem tu zwrócić uwagę na trzy takie jakby segmenty, mianowicie czas i okres Polskiego Stronnictwa Ludowego pod przywództwem Stanisława Mikołajczyka, czyli lata 1945-47. No, drugi segment, o który pan profesor tutaj się upomniał, czyli Zjednoczone Stronnictwo Ludowe. No, jak tutaj patrzę na szacowne grono, wielu z nas, ze mną włącznie, no byliśmy członkami, działaczami Zjednoczonego Stronnictwa Ludowego, przyznajemy się do tego, piszemy w biogramach czy gdzieś, prawda? No ja, tak mówiąc, uświadomiłem sobie, że 40 lat temu wstąpiłem do Zjednoczonego Stronnictwa Ludowego, mając lat 21, prawda? Więc rzeczywiście było to w pełni, no oczywiście mając pamięć, to co doktor tutaj mówił, doktor, myślę tutaj o panu doktorze Borucie, mieliśmy świadomość, proszę Państwa, jako działacze, no, że ten przygniot, ta dominacja komunistów, ich dawali temu wyraz bardzo często jako szeregowy członek Zjednoczonego Stronnictwa Ludowego, czy działacz społeczny, lektor. No, spotykałem się z takimi reakcjami, szczególnie W czasie szkoleń, spotkań, prawda, tej dominacji PZPR-u, ba prób wprost cenzurowania naszych wystąpień, czy jakichś, prawda, ataków na agraryzm Mikołajczyka w szczególności, prezesa Stanisława Mikołajczyka. Oni mieli uczulenie chyba partyjne, byli szkoleni, że Mikołajczyk to właśnie reakcjonista i Bóg wie co, prawda? I w latach 70. i 80. jako historyk zajmujący się tymi sprawami, piszący o tym, no, byłem przedmiotem tego typu uwag. Nie powiem, że jakiejś represji, ale uwag, proszę Państwa, no, i polemik, czy nawet ograniczeń w publikacjach, bo przecież też Polskie Stronnictwo Ludowe nie cieszyło się tutaj w historiografii, były kłopoty cenzuralne. Więc proszę Państwa, to oczywiście tu tak na nawiązaniu tutaj. No proszę Państwa, wokół Wycecha rzeczywiście tu pan profesor wspomniał, no publikujemy tutaj, przygotowujemy z panem dyrektorem właśnie te dzienniki, bardzo ciekawe. Ja tak tylko dodam, że wyczytałem tam w takich uwagach, listach Czesława Wycecha, to w Zakładzie Narodowym Ossolineum, to jest zdeponowany cały jego spuścizna. Rzeczywiście w 2005 roku już minęła ta granica ochrony, no, że chodziło właśnie o przechowanie tego płomienia ruchu ludowego, tej tradycji, pamięci w tym trudnym czasie, jakim były te lata no, dominacji partii komunistycznej. I stąd, proszę Państwa, tutaj rzeczywiście ten bardzo duże przywiązanie. Ja śmiem twierdzić, że Wycech był animatorem, opiekunem, no, inspiratorem historiografii polskiego ruchu ludowego. Tutaj, proszę Państwa, pozyskał przecież znakomite grono młodych badaczy. Tutaj profesora Kukułkę wymieniał profesor Aleksander, ale przecież no, sam profesor Aleksander właśnie mówił, Łuczak, Kazimierz Przybysz, prawda, no, doktor Janusz Gmitruk, że nie wspomnę o wieloletnim, najwybitniejszym chyba kierowniku zakładu historii ruchu ludowego, koledze profesorze Józefie Ryszardzie Szafliku, prawda, który no, włożył ogromny wkład. Lata 60., to jestem tu przekonany w sposób obiektywny, były najlepsze te fundamentalne dzieła, które wówczas powstały, służą nam do dziś, prawda. A książka pana profesora, Moja tułaczka wydana, czy monografia PSL-u Piasta, prawda, no jest niezastąpiona po Anno Domini 2013 rok. I przecież tu doktor Janusz Gmitruk kontynuuje tą ideę, którą profesor tutaj przy wsparciu marszałka Wycecha, bo był przecież, cieszył się tutaj dużym poparciem tego polityka, był jego przyjacielem, prawda, i tak dalej. Więc proszę Państwa, to bym bardzo mocno to podkreślił. Oczywiście kontrowersyjna w polityce, szczególnie lat 60., niezwykle agresywnego, pazernego na władzę Władysława Gomułki, który przecież mówił, że władzy raz zdobytej nie oddamy nigdy, prawda. No pamiętajcie Państwo, że to był tego typu polityk, prawda, niezwykle apodyktyczny. No i rzeczywiście bardzo kulturalny, ułożony, spokojny Czesław Wycech, no był przedmiotem tych nacisków i tego stosunku, prawda. To w pamiętnikach wielu, no od Kisielewskiego, który bardzo niesympatycznie tam pisał, prawda, no jak to Kisiel, prawda, on przyszywał łatki różne. Czasem mówi, że nie pamięta, no bo jak ucztował cały dzień, to mu się film urywał, prawda. Pisze to szczerze w swoim pamiętniku, ale Jerzy Zawieyski i inni wspominają dość ciepło Czesława Wycecha. Proszę Państwa, przepraszam, bo tak tutaj. Więc drodzy Państwo, oczywiście lata 45-47 to jest obrona tej po straszliwej wojnie, tej tożsamości niezwykle zagrożonej, no, postawionej na krawędzi, proszę Państwa, istnienia. No tutaj w czasie II wojny światowej ludowcy polscy w szeregach Stronnictwa Ludowego ROH, czyli Ruchu Oporu Chłopskiego albo nawiązaniu do Rocha Reymontowskiego, prawda, rzeczywiście stanowili potęgę, byli podstawą państwa polskiego podziemnego, prawda, więc oczywiście tutaj wspominał w świetnym głosie pan przed chwilą mówiący, prawda, o tej roli batalionów chłopskich. Rzeczywiście ruch ludowy wyciągnął wniosek z roku 18, kiedy to chłopi wnieśli ogromny wkład, a kiedy w latach 20. i 30. zostali od władzy odsunięci. Taka sytuacja, przywódcy chłopcy mówili, nie może się powtórzyć, prawda? I pod zielonym sztandarem zostały zorganizowane bataliony chłopskie, siła zbrojna i wejście do Armii Krajowej, czyli Siły Zbrojnej Narodowej podziemnej, prawda, aby w momencie odzyskania niepodległości zabezpieczyć wszelkie interesy należne chłopom jako klasie, warstwie chłopskiej, prawda, i tutaj stąd ta 160-tysięczna siła batalionów chłopskich. No i proszę Państwa, tutaj pan doktor chyba Indraszczyk mówił, Siłą i właśnie autorytetu Wincentego Witosa, no, tej tożsamości niezwykle mocno jakby zakorzenionej, proszę Państwa. Ja tutaj jestem autorem monografii o agrarystach czechosłowackich. No ci, przepraszam, ja bardzo lubię Czechów i Słowaków, to są nasi bracia. Ale proszę Państwa, no oni rozmienili ten swój ruch na drobne, zlikwidowali go w momencie zagrożenia w 1938 roku. Ja to bardzo, jako działacz ludowy, bardzo to, że tak powiem, przeżywam w cudzysłowie, badawczo, bo przecież no, wiadomo, że nie, ale jakoś emocjonalnie, prawda. No nie mogę się z tym pogodzić, że taki wspaniały ruch, jaki był na południu, został rozwiązany. Natomiast u nas właśnie to przywiązanie do wychowania, ideologii, czego i ja jako młody działacz ZMW, Zjednoczonego Stronnictwa Ludowego, przez kolegów starszych, przez kierownictwo nasze Zjednoczonego Stronnictwa Ludowego, czy, prawda, no, o tej pamięci byłem wychowywany, prawda, ta ideologia była niezwykle i tożsamość ludowcowa, prawda. Oni tego nie mieli, no przepraszam, że tutaj tą łatkę przyczepiam, ale mówię, no i proszę Państwa, no 800 tysięcy ludzi wstąpiło. W 46 do 1 200 000 dochodzi Polskie Stronnictwo Ludowe, prawda? No pokrywa kraj siecią organizacyjną, stosuje politykę pokojową, no bardzo wyraźnie podkreślającą tożsamość chrześcijańską, katolicką, prawda, tutaj. No oczywiście przywódca tu wiszący obok Wincentego Witosa, oczywiście Stanisław Mikołajczyk, jako wielkopolanin, prawda, wybitny przywódca chłopów wielkopolskich, bardzo mocno przywiązywał do tego faktu tą rolę, prawda, chrześcijaństwa i katolicyzmu, prawda. To nastąpiło, proszę Państwa, to jakby przeproszenie w cudzysłowie, ale zbliżenie z Kościołem. Mówiliście tutaj o tych antyklerykalnych, faktycznie antyklerykalnych, bo nie antykatolickich, wynikłych z walki politycznej, prawda. Tu właśnie następuje to zbliżenie. Kościół zrozumiał, że chłopi są w tym momencie tą wielką siłą, no przede wszystkim kardynał książę Adam Sapieha, prawda, którego papierach te ślady tutaj są. Więc proszę Państwa, i oczywiście w tym starciu z czerwoną potęgą, no Polskie Stronnictwo Ludowe poległo.
W cudzysłowie poległo, bo ono moralnie zwyciężyło. I oczywiście, proszę Państwa, no, chłop wielkopolski, jakim był Stanisław Mikołajczyk, nie dał się, zobaczcie Państwo, przecież to było bohaterstwo, choć oczywiście kpiny w partyjnych gremiach, w Sejmie i tak dalej, w propagandzie ówczesnej, tu mam cały stos broszur z 1947 roku, kiedy tam przedstawiają prezesa ze szczoteczką, jak umyka, prawda, z kraju, to oczywiście to było na pewno, ale to było bohaterstwo, ja uważam, przejście przez zieloną granicę i podjęcie jeszcze przez 20 lat działalności konsekwentnej i obrony tożsamości już w wolnym świecie. Najpierw w Wielkiej Brytanii. Tutaj, proszę Państwa, wrócił Stanisław Mikołajczyk do porozumienia rządowego, naszego emigracyjnego i był podstawą, myślę o porozumieniu Stronnictw Demokratycznych z 1948 roku wraz z Polską Partią Socjalistyczną, Stronnictwem Pracy, no, wahającym się Stronnictwem Narodowym, prawda, czy próbującym również przyciągnąć część Piłsudczyków, prawda, tych młodych Piłsudczyków liberalnych czy demokratycznych, nazwijmy, prawda. No bo z tymi starymi rzeczywiście byli bardzo skonfliktowani. Tutaj ktoś mówił o tym noszeniu list, prawda, i tak dalej między generałem Sosnkowskim a premierem Mikołajczykiem. To rzeczywiście bardzo trudna sprawa. Więc proszę Państwa, no, powołanie Polskiego Narodowego Komitetu Demokratycznego jako samodzielnego podmiotu politycznego przez ludowców z Mikołajczykiem na czele, stworzeniem całego infrastruktury, no, Jutra Polski, sieci gazet, prawda, tutaj, która również docierała, pan profesor Aleksander, kolega, mówił o docieraniu Jutra Polski i różnych rzeczy. No myśmy to czytali, bo to było na cymeliach, ale kierownictwo zakładu no, mnie zezwoliło na czytanie Jutra Polski. I ja wiedziałem, co to jest Jutro Polski, prawda. I ja wiedziałem i miałem jako młody badacz z tym to zetknięcie, prawda. Więc tutaj, proszę Państwa, i stworzenie, no, przywiązanie, proszę Państwa, ja poznałem wielu działaczy ruchu ludowego, no, głównie w Wielkiej Brytanii, w Londynie, tam wiele lat przebywałem, czy wiele wyjazdów, nie, może nie wiele lat, ale no, 3 lata czy 4 w sumie chyba tam byłem, zaprzyjaźniłem z nimi od Franciszka Wilka poczynając, prawda, i innych, korespondowałem z Korbońskim, Stanisławem Bańczykiem, prawda.
Ze świętej pamięci tutaj Janem, moim przyjacielem Szynalskim, którym był moim przyjacielem i naszym do wszystkich. Prawda, więc oni rzeczywiście, czy w Stanach Zjednoczonych, gdzie Związek Przyjaciół Wsi Polskiej funkcjonował, bardzo silna i bardzo taka dobrze zorganizowana, prawda, więc ten element tutaj, proszę Państwa, bym podniósł. No i trzeci element, już Aleksander, pamiętam, że mam mówić krótko, to jest Zjednoczone Stronnictwo Ludowe, jeśli pozwolisz. Proszę Państwa, to był bardzo trudne dla nas i dla badacza teraz też. Oczywiście, proszę Państwa, jeszcze tu jeden komponent niezwykle istotny. To jest oczywiście obecność przywódców i kultywowanie przywódców pamięci. Tutaj są wszyscy, ale jeszcze inni, no Wicenty Witos, Maciej Rataj oczywiście Stanisław Mikołajczyk, ale profesor, mój ulubiony bohater Jan Piekałkiewicz, prawda, no generał Franciszek Kamiński, przecież to jest, no i przecież cała piękna plejada tutaj działaczy ZMWRP Wici. Tutaj widzę chociażby kolegę Jagłę, no przecież jego tata i wielu, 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 wielu innych, prawda, nie będę tu wymieniał, prawda, bośmy przecież w tej tradycji się po prostu no, wychowali, prawda, i to tutaj, proszę, no, tutaj mówił doktor Tadeusz, prawda, o właśnie przywróceniu pamięci o Witosie przez właśnie Wycecha, prawda, więc tutaj ten element bym mocno... Proszę Państwa, lata 49-56 to jest okres próby wyprania zupełnie wyrzucenia ideologii agrarystycznej, demokratycznej, ludowej z tradycji ruchu ludowego w Zjednoczonym Stronnictwie Ludowym. To jest, uważam, najgorszy okres. No przecież Jakub Berman mówił, że się zgubi to towarzystwo, przeselekcjonuje co najlepszych, prawda, włączy do PZPR-u, reszta po prostu zostanie zgubiona po drodze i to Zjednoczone Stronnictwo Ludowe zostanie zlikwidowane. No proszę Państwa, to był twardy zgryz. To był twardy zgryz, proszę Państwa, okazało się. Można było złamać kierownictwo, obsadzić Władysławem Kowalskim, przecież członkiem biura politycznego PZPR-u. On w 49., tu w dzienniku Bolesława Bieruta błaga, no w cudzysłowie to mówię błaga, prosi przywódcę partii, weźcie mnie towarzyszu z tego ZSL-u, ja tu się duszę, ja chcę w partii, ja chcę realizować towarzysza Stalina i jego ideologię. Nie, ja nie mogę tutaj być, prawda? Autentycznie, proszę Państwa, publikowałem to wzruszające, te wyznanie Władysława Kowalskiego. On zresztą był wierny do końca. W 56 roku też mówił w liście do plenum, prawda, że rezygnuje, bo tu kapitalizm Gomułka wprowadza w Polsce, prawda, i on jako ideowy stalinowiec się z tym nie zgadza. Wiemy, że popełnił samobójstwo, prawda, więc proszę Państwa, więc oczywiście to był ten element, to ja już nie chcę tu cytować o sługusach, no tylko Mikołajczyka, którego nazwano no, sługusem imperializmu amerykańsko-angielskiego, a jeszcze inne tu słowa, prawda, więc to znieważanie i tak dalej. Proszę Państwa, po 56 roku, żeby tutaj za długo nie mówić, 56, to ja bym tutaj nie gradował jakichś przedziałów już w okresie ignarowskim, potem wycechowskim, to na pewno pewne załamanie przy mojej sympatii, bo no to wynikało i z charakteru Czesława Wycecha. Właśnie no, Wycech był takim człowiekiem delikatnym. No, w polityce delikatny człowiek kulturalny przegrywa, prawda. Natomiast myślę, że w czasach Stanisława Gucwy, Romana Malinowskiego czy Ignara, potem Romana Malinowskiego, następuje właśnie to powolne odbudowywanie tożsamości. I często oni krytykują, myślę o partii rządzącej, mają cenzurę i tak dalej, a my robimy swoje. Przepraszam, bo też jako młody człowiek jakiś tam udział, niewielki przecież, malutki, ale mówię o naszym pokoleniu, no, wydając roczniki dziejów ruchu ludowego, pisząc do Zielonego Sztandaru, do Dziennika Ludowego, uczestnicząc w szkoleniach, prawda, przecież sam jako lektor NK ZSL-u na dziesiątki konferencji, gdzie przecież nie mówiłem o Sojuszu Robotniczo-Chłopskim, tylko o agraryzmie, o Mikołajczyku, o Witosie, prawda, no oczywiście w sposób taki, na ile można było mówić, prawda, no przecież znowu, że my tutaj państwo mnie koledzy i koleżanki nie wzięli, że znów jakieś tu bohaterstwo uprawiałem. Ale proszę Państwa, no tak było. No tutaj kolega dyrektor Fajkowski myślę, że potwierdzi jako wybitny przecież tutaj działacz ruchu ludowego, dyplomata, prawda, który z innej perspektywy, ja to z żabiej, prawda, a kolega dyrektor tu z innej, pan minister z innej pozycji na to patrzy. Więc proszę Państwa, i oczywiście Zjednoczone Stronnictwo Ludowe uważam, że położyło fundament pod odrodzenie się politycznego ruchu chłopskiego. Ja tutaj, proszę Państwa, w rozmowie z Franciszkiem Wójcikiem, z Franciszkiem Wilkiem, on mówił, no kolego, wy tam jesteście z tego ZSL-u tam i tak dalej, mówi, ale mówi, no zieloni jesteście. Ta czapka jest czerwona, czapkę się zdejmie, zielone szeregi się odrodzą. No, proszę Państwa, są to słowa świętej pamięci Franciszka Wilka, które w 1987 roku w Londynie usłyszałem, który zapisałem pracowicie, prawda, i gdzieś się tam upowszechniłem, prawda. Więc rzeczywiście nie spotkałem się. Więc tutaj to była ta jedność taka, o której tu Aleksander mówił, prawda, że oni, Franciszek Wilk oddawał właśnie te spuścizny i profesora Kota i inne, prawda, i rzeczywiście zasilał, przecież miał kontakt i z Maniakówną, i z wieloma tutaj, to nie było tak, że ta izolacja była pełna, prawda, więc proszę Państwa, ta obrona, no i drodzy Państwo, myślę, że tutaj lata 80., kiedy partia przegrywała, rzeczywiście schodziła z tej wiodącej roli, to widać wyraźnie, no, 83 rok, uznanie rodzinnego gospodarstwa chłopskiego za stały komponent systemu socjalistycznego przecież było momentem tutaj niezwykle istotnym, to w czasach sprawowania władzy przez Romana Malinowskiego, prawda. Więc proszę Państwa, no i stąd, tak drodzy Państwo, już kończę, ten przerwanie na przykład w 1938 roku i zlikwidowanie ludowców czechosłowackich i 50-letnia luka spowodowała, że ruch ludowy czechosłowacki nie istnieje. Bułgarski i inny, prawda. No, istnienie w dwóch nurtach właśnie Zjednoczonego Stronnictwa Ludowego w kraju i no tej też kłócącej się, ja miałem potem kłopoty, kto jest prezesem ważniejszym. Korespondowałem ze wszystkimi, z prezesem Wilkiem, dopóki żył, potem z prezesem Kazimierskim i z prezesem Bańczykiem i potem jego następnym, bo tam się też pokłócili, też były dwie grupy, prawda, więc no ja ich traktowałem, więc to się złożyło i tutaj, proszę Państwa, no myślę, że tutaj Hanna Chorążyna, która na końcu jakby była takim symbolem przejścia do kraju, prawda, przecież została przewodniczącą Rady Naczelnej Polskiego Stronnictwa Ludowego, prawda, właśnie, Wilanowskiego, prawda, no jest takim symbolem właśnie tego obrony jednej i drugiej. Ja tu bym postawił tezę, nie wiem, czy się zgodzicie właśnie na wkład wszystkich tych nurtów, no i powstanie, odrodzenie się Polskiego Stronnictwa Ludowego jako samodzielnego podmiotu politycznego w 89 i w 90 roku, wiadomo, że ostatecznie PSL Odrodzenie, prawda, i PSL. Więc proszę Państwa, to niewątpliwie to kultywowanie, o czym bym apelował, to nie ma nikogo z kierownictwa dzisiejszego kierownictwa partii, ale nie lekceważenie tej tradycji, bo niestety w kierownictwie poprzednim, dzisiejszym jeszcze zakład i cała ta tradycja, którą tutaj Wycech zaszczepił i wielu innych ludzi, jest po prostu no, niedostrzegana, niedowartościowywana i spychana. Dziękuję uprzejmie.